Na Dalkach powstało pełnowymiarowe boisko piłkarskie. Inwestycje realizowano w ramach budżetu obywatelskiego miasta Gniezna. Osiedle od lat o nią zabiegało, a dziś można z satysfakcją powiedzieć, że głos mieszkańców został wysłuchany i zmaterializowany.
Wnioskodawcami była Rada Osiedla czy Zarząd Osiedla Dalki, a także Stowarzyszenie Aktywne Dalki. W ten sposób powstało boisko na miejscu boiska, które tak naprawdę wcześniej tutaj powstało przy dużym wysiłku właśnie mieszkańców osiedla Dalki. To oni ze swoją taką inicjatywą lokalną tutaj chyba z 6 lat temu wyszli, czy mogą zagospodarować ten teren tutaj przy ulicy Gajowej na potrzeby właśnie sportowe dla mieszkańców osiedla. Wówczas taką zgodę wyraziliśmy i umówiliśmy się, że będziemy próbować ten obiekt w pełni zrealizować też właśnie w ramach budżetu obywatelskiego. I chyba po 2 latach prób trzecia próba dała rezultat pozytywny i właśnie efektem jest to boisko, które widzimy za sobą. Całość kosztowała 1 000 000 złotych i jest, tak jak mówiliśmy wcześniej, dowodem na aktywne działanie właśnie tutaj lokalnej społeczności, pana Michała Dworackiego, członka zarządu osiedla, ale także Stowarzyszenia Aktywne Dalki i pani przewodniczącej zarządu osiedla Marleny Hejny, które tutaj z pozostałymi członkami właśnie tych dwóch ciał funkcjonujących na Dalkach doprowadzili do szczęśliwego końca. W tej chwili mamy także kolejny ich sukces tutaj właśnie lokalnej społeczności, ponieważ również w zeszłym roku budżet obywatelski na 2024 rok uzyskał także akceptację w dwóch projektach i to jest projekt jeden budowy tutaj przed tym boiskiem wiaty i miejsca na ognisko, a także boisk do piłki siatkowej plażowej, a także placu zabaw. Także tutaj to za chwilę też będziemy realizować i myślę, że także szczęśliwie w odpowiednim czasie te dwa kolejne elementy budżetu obywatelskiego zostaną tutaj oddane do użytku.
Boisko było potrzebne i było wielkim marzeniem, które kiedyś wydawało się niemożliwym do zrealizowania.
Bo biorąc pod uwagę to, co mieliśmy dotychczas, a to mieszkam 40 lat w tym osiedlu i z perspektywy czasu i historii, no to naprawdę mamy godny obiekt do tego, żeby dzieciaki miały gdzie pobiegać, pograć w piłkę, no i się po prostu spędzić wolny czas. Mamy dwie bramki, jest tutaj mamy, że tak powiem, nawodnienie automatyczne, oświetlenie z czujnikami, że tak powiem, ruchu, jak się zaczną grać, światło się zapali wieczorem, więc myślę, że spełni to oczekiwania mieszkańców, a przede wszystkim dzieciaków, które będą tutaj sobie aktywnie spędzać czas. Od kilku lat już prowadzimy takie aktywne działania na osiedlu, organizujemy biegi różnego rodzaju, festyny rodzinne i na pewno to boisko będzie w tym temacie wykorzystane również przy organizacji różnych zajęć. No i czekamy na drugi etap, który, jak pan prezydent powiedział chwilę temu, że za chwilę zaczną się prace nad dalszymi tutaj no, boiskami i różnego rodzaju atrakcjami dla mieszkańców.
Obiekt przy okazji zadrzewiono, zostało dosadzonych tu 5 drzew, a samo boisko ma oświetlenie i jest ogrodzone. Będzie zamykane na noc. Urząd z początkiem marca zatrudni administratora, który będzie dbał o porządek w tym miejscu.